Moi drodzy, kojarzycie tą sytuację dobrze, jesteście na widowni w komplecie, robi się ciemno, nagle słychać taki dźwięk, ktoś się pojawia i od tej pory nie jesteście już na widowni samotni. Obsługa widzów. Temat bardzo ważny. Możecie spotkać zazwyczaj na widowni mnie, moje koleżanki, kolegów i dzisiaj wszystko o obsłudze widzów opowie Wam kierownik sekcji obsługi widzów, pani Katarzyna Niebodajew. Pani Kasiu, co robi obsługa widowni od momentu rozpoczęcia swojej pracy do ostatniego widza?
Obsługa widowni przede wszystkim dba o komfort widzów. Na tym polega nasza praca. Od momentu przekroczenia progu teatru przez widzów do momentu wyjścia. Staramy się, aby widz, który przychodzi do nas, spędził bardzo przyjemny, miły wieczór, żeby do nas wracał. Przede wszystkim wydaje mi się, że na tym polega nasza praca. Oczywiście wiąże się to też z różnymi obowiązkami, bo nie tylko jest to praca na terenie widowni, ale także w poszczególnych sektorach teatru, tak jak obsługa szatni, obsługa foyer, osoby, które sprawdzają bilety. Ale przede wszystkim, tak jak wspomniałam, wydaje mi się, że, że nasza praca polega na tym, aby widz z teatru wyszedł z poczuciem zadowolenia.
Jakie zasady obowiązują obsługę widza, a jakie widzów?
O, to <laughs> dobre pytanie. Wydaje mi się, że hmm, zasady, które obowiązują widzów, to przede wszystkim um, wzajemny szacunek i równość, a także odpowiedzialność, ponieważ no, w momencie, kiedy przychodzimy do teatru, powinniśmy też mieć na uwadze, że nie jesteśmy sami, są też inni widzowie, którzy przychodzą i nie powinniśmy się spóźniać do teatru, bo co za tym idzie, no to, to jest to, o czym wspomniałam, że ten taki wzajemny szacunek dla drugiej osoby, bo taka sytuacja po prostu powoduje duże komplikacje i dla nas, i dla osób, które już są, są na terenie teatru, a także dla aktorów. A druga rzecz to wydaje mi się też taka odpowiedzialność wynikająca z tego, że mm, są prawa autorskie do spektakli i także no, nie należałoby robić zdjęć podczas spektaklu ani nagrywać, bo to też y, przeszkadza zarówno aktorom, jak i, jak i widzom pozostałym. I wydaje mi się, że to takie dwie sztandarowe zasady, które powinny obowiązywać w każdym teatrze, nie tylko w naszym. A jeśli chodzi o obsługę, to wydaje mi się, że no głównie naszą zasadą to jest e, uśmiech, e, pomoc, <laughs> życzliwość.
Chyba tyle.
Czy zapanowanie nad w naszych naturalnych warunkach ponad tysiącem widzów na tej widowni, a jeżeli spektakle są grane na trzech widowniach, to jeszcze większą ilością osób, jest stresogenne?
No, każda praca z ludźmi jest stresogenna. To jakby jest nieuniknione. Wydaje mi się, że akurat jeśli chodzi o naszą sekcję, o nasz zespół, no na, na, na tyle każdy wie, co ma robić i na tyle jesteśmy zgrani, że, że ja przynajmniej mam poczucie takie, że, że nie muszę dopilnowywać, nie muszę być wszędzie zawsze, bo jeśli gramy na trzech scenach, to każda osoba, która w tym momencie jest odpowiedzialna za, za daną widownię, spełnia swoje obowiązki i, i tylko kwestia komunikacji sprawia, że, że, to jest, że to jest do opanowania. Ale oczywiście jest to stresujące. Stresujące jest bardziej, podejrzewam, znaczy większa, większa ilość widzów w teatrze. To też jest bardziej stresujące, bo wiadomo, że, że w tym momencie jest to tysiąc pięćset osób i, i, i to też powoduje różne utrudnienia. Ale staramy się nad tym panować i wydaje mi się, że nam to dobrze wychodzi.
Wyjaśniła Pani, co robi obsługa widza, a co robi jej kierownik?
Kierownik przede wszystkim koordynuje wszystkie działania, tak, związane z, z obsługą spektaklu. Um, odpowiada oczywiście za, za pracowników, ale również odpowiada za bezpieczeństwo widzów. E, oczywiście rozwiązuje pewne konflikty, które są nieuniknione. Stara się też e, oczywiście służyć pomocą przy, przy różnych sytuacjach, e, odpowiada na pytania. Generalnie no jest osobą, e, która powinna wszystko wiedzieć i, i, i zawsze mieć odpowiedź na każde pytanie, tak? I móc rozwiązać każdy problem, bo, bo wiadomo, tak jak wspomniałam, tysiąc pięćset osób czy nawet tysiąc dwadzieścia osób to generuje oczywiście za sobą zawsze sytuacje, na które nie jesteśmy przygotowani.
Jakie na przykład?
Najczęstsze to spóźnianie się po prostu widzów do teatru. I, i to jest chyba, wydaje mi się, dla nas y, najbardziej stresujące i, i najbardziej później y, nieprzyjemne, bo, bo to trzeba na bieżąco rozwiązywać, a generalnie no, jesteśmy teatrem, który stara się mimo wszystko mm, udostępnić e, nawet takim spóźnionym widzom wejście na spektakl. Jeśli oczywiście jest taka możliwość. No, w sytuacji, kiedy to jest cała wycieczka, to, to, to powoduje już dosyć duży problem. E, jakie jeszcze? No, jest mnóstwo e, sytuacji, które się wydarzają podczas spektakli, ale to tylko my o tym wiemy i, i niech tak zostanie.
Jaką obsługą widza są podopieczni Fundacji Ja Też?
Niesamowitą, tak naprawdę. Mm, no to są takie, takie gwiazdeczki, wydaje mi się. I bardzo fajnie się z nimi pracuje i wydaje mi się, że też bardzo dobrze oni wpasowali się jakby tutaj w naszą rzeczywistość. Bardzo szybko też e, zorientowali się, na czym polega praca i świetnie sobie dają radę i wydaje mi się, że widzowie też e, fajnie na nich reagują.
No jest, mogę powiedzieć za całą swoją sekcję, że, że jesteśmy bardzo zadowoleni, że ta, takie osoby też są między nami i jesteśmy wtedy jednością.
Zdarzyło nam się, krótko bo krótko, ale jednak pracować w warunkach reżimu sanitarnego. Jak pani z perspektywy widowni ocenia bezpieczeństwo w czasie epidemii na widowni teatralnej?
Uważam, że byliśmy przygotowani na sto procent. <laughs> Naprawdę, nie, super było. Szkoda tylko, że tak, tak krótko po prostu mogliśmy to pokazać i udowodnić, że w teatrze jest bezpiecznie. Bo wszystkie reżimy sanitarne i obowiązujące nakazy były zachowane przed każdym spektaklem, w zależności od tego, czy to była frekwencja dwadzieścia pięć procent, czy to było pięćdziesiąt procent, to staraliśmy się przygotować widownię tak, jak były sprzedane bilety, tak żeby mimo wszystko też każdy widz czuł się komfortowo i czuł, nie, nie czuł po prostu tej, tej blokady, która, która była ogólnie. Wydaje mi się, że, że, że naprawdę, że chociaż przez ten krótki okres, ale pokazaliśmy, że można. I, i tak jak mówię, nie, nie zauważyłam sytuacji, która by w jakiś sposób spowodowała różnicę. No, no, no poza tym, że oczywiście widzów było o wiele mniej niż, niż, niż zawsze. A generalnie wszystko odbywało się tak jak, tak jak powinno być.
Czeka pani na naszych widzów?
Oczywiście, bardzo, już nie mogę się doczekać. Bardzo i <laughs> oczywiście e, apeluję tutaj do widzów wszystkich, że jeśli e, będzie tylko możliwość, to nie bójcie się przychodzić do nas do teatru. My zrobimy wszystko, żeby wam zapewnić bezpieczeństwo i żebyście wyszli zadowoleni i szczęśliwi. I żebyśmy wreszcie na nas zaczęli grać, bo, bo to tego nam bardzo brakuje. A bez widza, wiadomo, nie ma teatru. Także czekamy na was. Dla was gramy. Teraz jeszcze raz mogę od nowa wszystko?
Ideolo. Dziękuję bardzo.
<laughs> Przemo, a teraz już wiem, co mówić.